Wow, gdzie my jesteśmy? Tu wkoło jest woda i tutaj lata jakiś statek. O, Lena do mnie dołączyła, moja widzka, widzowie, jeśli wy byście chcieli też być na odcinku, dołączajcie do mojej grupy z Robloxa Team PatiX, tak się nazywa, pierwsza linijka w opisie, zapraszam was serdecznie. Ja mam jeszcze halloweenową bluzkę, ale moja e, widzka Lena ma mój klasyczny top, więc możecie sobie takie bluzeczki zdobyć na mojej grupie, ale zobaczcie, gdzie my jesteśmy, to jest wyspa! Wow, tu są syreny! Chłopak, syren i dziewczyna, zobaczcie, oni chyba są na randce. Lena, ty zostałaś syreną i pływasz sobie. Ale nieźle. Ja też nią mogę zostać, więc zostawcie łapeczkę do góry, a ja się zmienię w syrenę, bo gdzieś nas wyrzuciło dzisiaj na wyspę, na środku oceanu. Zobaczcie, ile tu jest osób. One stoją i nic nie robią. Można nawet sobie usiąść. Wow! Ja kiedyś oglądałam zawsze H dwa O, wystarczy kropla wody! I tam były syrenki, one się zmieniały! Dobra, to ja teraz wchodzę. Kto kliknął, to ja wchodzę. Uwaga! Trzy, dwa, jeden! Ale jest tu pięknie w tej wodzie! Jaka czysta! Wow, jaka roślinność, to jest przepięknie! I klikam teraz przekształć, uwaga, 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 zmieniam się i zostałam syreną! Zawsze o tym marzyłam, jak byłam dzieckiem. Chciałam być syreną i teraz nią jestem. Ale tu jest super! Wow! Jak kolorowo! Jaka roślinność! Co jest? Widzicie to? Jakie rybki piękne, rafa koralowa i, i to wszystko. Cudownie to wygląda, ale zobaczcie, możemy zrobić też tutaj coś i zmienić swój wygląd. Mogę wystylizować swój ogon, na przykład dać taki kolor albo taki. A nie, dobra, tego nie mogę dać, bo ten już jest e, płatny, ale na przykład darmowy. O, <gasps> patrzcie, jak się zmieniam! I to jest przepiękne, mogę mieć nawet złoty? Czemu nie chce mi się zmienić na złoty? O nie. To, to chyba nie, nie działa, chciałam mieć złoty, ale ten jest piękny kształt, zobaczcie. <gasps> Wow! Ej, dobra, to teraz jeszcze trzeba zmienić makijaż. Patrzcie na to, jakie piękne makijaże tutaj są. Musimy wybrać jakiś ładny do naszej syrenki. O, patrzcie, może taki. Dobra, nie, ten jednak nie wygląda zbyt ładnie. <laughs> Ten jaki śmieszny! <laughs> Ale nie pasuje. Może jakiś taki ładny, subtelny, to tam był u góry taki. O, zobaczcie, to jest piękny makijaż. Kolory ciała nawet możemy zmienić i mamy tutaj topy. Muszę wybrać jakiś, który będzie mi pasował. Patrzcie na to, o ten super wygląda, tylko czemu ja mam, halo, przepraszam bardzo, czemu ja mam to czarne?
Skąd się wzięło to czarne? Tego nie miało być. I możemy sobie zmienić kolor włosów. Zobaczcie, mogę być inną syrenką. Ej, te włosy mi się mega podobają. Ja zawsze chciałam jako syrenka mieć fioletowe włosy. Ale czad. <gasps> Takie! Albo takie. Wow, ale super się prezentuje. Tylko nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego ja mam to czarne. Mogę to jakoś ściągnąć? A, bo to są moje spodenki. Dobra, widzowie, już to naprawiłam. I zobaczcie, jestem teraz taką syrenką. Wow, jaki mam ogon. On jest w przepięknych kolorach, ale mi się to mega podoba. Będziemy teraz zwiedzać podwodny świat. Chodź, Lena, musimy popłynąć w tym kierunku. Zobaczymy sobie, co tutaj będzie. Ja się postaram wynurzyć. Ej, tutaj coś jest! Coś tu jest, widzę! Ktoś tu jest! Tu jest jakaś syrenka! I możemy sobie tu usiąść, zobaczcie, ale słodko wyglądamy. Po prostu sobie tak siedzę. A teraz jak kliknę przekształć, żeby być normalną osobą, to zobaczcie, tak wygląda. I tu jest jakaś syrena! Hej, syrenko! Ej, tu jest jeszcze wygląd halloweenowy, mamy dynię. Tutaj ktoś siedzi też w dyni na głowie? Pajęczyny? Co to jest za żółw? Halloweenowy żółw, tego jeszcze nie widziałam. No nieźle. Tu jest jakaś pajęczyna, tu jest jakaś jaskinia. Ktoś tu jest uwięziony? Tu są groby! Widzicie to? To są groby! I tu jest jeszcze jakaś pajęczyna. O ja! Ej, tutaj ktoś... Ktoś zginął! Ale dobra, idę zobaczyć jeszcze podwodny świat, może czegoś się tutaj dowiem. Płynę sobie, zobaczcie, jak to jest przepięknie. Płyniemy sobie w tą dziurę może, coś tutaj będzie. Wow, jak tu jest głęboko! Aż normalnie się ciemno tutaj zrobiło. Możemy sobie usiąść pod wodą i zobaczyć. Czemu się zrobiło tak ciemno? Ej, tylko widzicie, jak to się zmienia? Widzieliście to? Ej, ciemno się zrobiło chyba. Co to są za neony? Co to jest za pomarańczowa lawa w wodzie? Ej, widzicie tą paszczę? Właśnie dopłynęłam do jakiejś paszczy wielkiej. Co to jest za paszcza? O nie, to wygląda jak od jakiegoś dinozaura albo smoka. Masakra, lawa pod wodą, czy wy kiedykolwiek to widzieliście, słyszeliście o czymś takim, bo ja nie, serio. Dobra, płynę dalej, może coś fajnego zobaczę. Płynę tędy, albo może tutaj wpłynę sobie zobaczyć. To są jakieś jaskinie, w których można sobie usiąść. I znowu się zmienia kolor. Znowu się zmienia, bo jesteśmy już jakby... Jest bardziej płytko? O co chodzi? Czemu to tak w ogóle jest, nie? Płynę tak, płynę, widzowie, i dopłynęłam na jakąś wyspę. Zobaczcie, to jest jakaś wyspa. Ej, co tu jest w ogóle? Co to jest za wyspa? Dopłynęłam na jakąś wyspę i zobaczcie, tutaj są jakieś pozostałości po statku, czy gdzieś tutaj jest jakiś statek, który zatonął?
Ej, to jest jakieś dziwne. Nic nie ma na tej wyspie, jest tutaj totalnie pusto, nic się tutaj nie dzieje. Ale ogólnie wyspa jest bardzo duża. Może ktoś tam gdzieś jest uwięziony. Ej, wskoczę do tej wody i zobaczę, czy tutaj nie ma jakiegoś statku, który zatonął. Ej, nie mogę. Jest blokada, żeby tu wskoczyć. Dlaczego? Tutaj już mogę i wskakuję i się zmieniam. Wow! Ej, ale super! Dobra, to jak nie możemy płynąć w tamtym kierunku, to płyniemy w prawo. Może dopłyniemy do jakiegoś miejsca, ale też widziałam, że tutaj są różne takie rzeczy, że możemy na przykład... Co? Sobie tak leżeć? O, tam widzę, płynie ktoś, jakaś syrena. Taniec syrenki robię! Taniec syrenki, patrzcie, normalnie płynę i robię taniec syrenki. Ale ekstra. Naprawdę mega. Jak tu jest głęboko. Ej, wpłynę tu, zobaczę. Może gdzieś dopłynę. Jak tu głęboko, widzicie to? Ej, co tu jest? Co to są za wielkie... Nie mogę tam dopłynąć? Patrzcie, mam zakaz, no normalnie nie mogę tam płynąć. Dlaczego? Ej, no, no normalnie... No normalnie nie mogłam tam płynąć. Jakiś zakaz miałam. Dziwne mega. Jakieś takie ukryte rzeczy tutaj są, do których nie możemy dopłynąć. A ja chciałam właśnie zobaczyć, co to są za skały tam. Tutaj też nie możemy? O, zabronili. Tam coś jest skrywane, jakiś skarb chyba. I nie możemy tam przepłynąć. I patrzcie, dopłynęłam do jakiegoś miejsca, gdzie mamy tutaj jakieś pozostałości po statku. Drugą część. Widziałam już to tam na brzegu, na wyspie. Teraz znalazłam drugą część. Skąd to się wszystko tu bierze? O co chodzi? Czy tutaj jest gdzieś jakiś rozbity statek? Czy co? Jakie dziwne muszle wielkie. Co jest? Nie mam pojęcia. Co, co tu w ogóle jest? Widzicie to, jak to jest głęboko? Ej, bardzo dziwne. Bardzo to jest głęboko. Tu jest nawet takie coś, że można jeszcze głębiej wpłynąć. Patrzcie. Ale już nie mogę. Jest jakaś dziura w dnie. Tylko też nie mogę tam przepłynąć. Ej, ja znajduję tutaj jakieś kryjówki, jakieś zagadki. Bardzo dziwna sprawa. Jako syrenka można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, ale płyńmy dalej, płyńmy dalej. Jestem ciekawa, co się dalej wydarzy, bo naprawdę tu pod wodą jest wiele ciekawych rzeczy. Teraz zrobiło się jakoś ciemno. Ej, ciemno się zrobiło strasznie. Tutaj kolejne są jakieś resztki statku. Coś tu jest.
Naprawdę, ale jak ciemno się zrobiło. Czemu nie mogę nic zobaczyć? Dobra, wypłynę sobie do góry. Zobaczmy sobie, co się dzieje. Zobaczcie, jak ja... Jak ja wysoko muszę płynąć, żeby po prostu się stąd wydostać. Widzicie, jak ja długo płynę do góry? O, <gasps> gdzie ja jestem? O ja! Jakie statki tam latają. Jaki sztorm jest, widzicie, jaka fala? O, życie syrenki jest mega trudne. Muszę chyba przeczekać do rana, aż zrobi się jasno. Bo naprawdę nic tutaj nie widzę. Znalazłam tutaj jakieś miejsce i po prostu sobie tutaj zostanę. Przeczekam sobie, aż zrobi się jasno, bo jest dość niebezpiecznie. Jeszcze coś mnie zaatakuje. Zobaczcie, księżyc jest w górze. Muszę poczekać, aż zrobi się wschód. Ojej. O, już jasno się zrobiło. O, jest wschód! Wschód mnie obudził. Zobaczcie, jaki przepiękny widok. Wyspałam się nawet. Wreszcie jest jasno i można dalej zwiedzać podwodny świat. Ale czekajcie, tutaj jest jakaś jaskinia. Czy ja zasnęłam w jakiejś jaskini? Co to jest? <gasps> To jest jakaś sypialnia syrenki. Zobaczcie, jakie perły to są. I muszla do spania. Ja mogłam tutaj od razu spać. Zobaczcie. <gasps> Mogłam tak sobie zasnąć. Ja tego nie wiedziałam, bo było ciemno. To jest jakieś miejsce, jakiś pokój syrenki. Zobaczcie, jakie perły. Jaki żyrandol ona zrobiła sobie z kieliszków. Jakieś dzbanki. Wow! Widzicie to? Jakie piękne miejsce. Mogę zapalić i zgasić światło. Nie wiedziałam o tym, ale pięknie. Tutaj jest nawet jakaś dynia na wejściu. To jest po prostu domek syrenki. Wow! Ej, ona nawet uprawia swoje dynie. Czajcie, że ona ma uprawy pod wodą? Jacie, co tu się dzieje? Co te syreny robią? Płynę sobie dalej. Ej, co tu jest? <gasps> Znalazłam wrak statka? O ja! Przecież jego części były w różnych miejscach na tej wyspie. Co się stało? Tutaj się statek rozbił. Zobaczcie, on wpłynął na tą skałę i się rozbił, zatonął. Co jest? Ej, tutaj można płynąć. Co? Znalazłam skarb! Zobaczcie, ile pereł, ile monet, złoto! Złoto znalazłam, jakaś czaszka, ktoś tu chyba umarł.
Lustro jakieś jest. Wow! Będę bogata! Można tutaj wpłynąć też. O nie. Tylko nie to, żebym się nie zablokowała. Dobra, jednak chyba stąd wypłynę. I zobaczę, czy co, ktoś jest u góry. Może ktoś mnie potrzebuje. Nie, no tu chyba nikogo nie ma. Wszyscy padli. Bardzo stary, zobaczcie, już taka pleśń się tutaj robi na tym statku, taki mech. Chyba ten statek jest, jest tutaj już bardzo długo zatopiony. <gasps> Wrak statka znalazła. No wiedziałam, że on gdzieś tutaj będzie, dlatego że jego odłamki były już w różnych częściach wyspy. Ale podwodny świat skrywa mnóstwo tajemnic. Można też tutaj wpłynąć i się schować. Ale lepiej nie, bo jesteśmy bardzo głęboko. No jesteśmy mega głęboko. I nocą tutaj wypływają rekiny i inne dzikie zwierzęta wodne. Więc wypływajmy sobie stąd do góry. Jest! Udało mi się! Znalazłam wrak statka, ale umiem. Widzicie, jako syrena zdałam chyba egzamin. Mogłabym zostać syrenką. Ej, tutaj coś widzę. Tu jest jakaś syrena. Halo? Syrenko? O nie, znowu się zrobiło ciemno. Hello, w czym mogę ci pomóc? Kim jesteś? Co tu robisz? Właśnie. Zapytałam się jej. To jest Lorey? <gasps> I ona jest tylko syreną. Ona po prostu sobie tutaj odpoczęła. I tyle. I zapytajmy się jej jeszcze coś. E, co tu robisz? Właśnie. Ona odpoczywa po prostu. Nie mam się nią przejmować. Dobra. Nie potrzebuje mojej pomocy, no to, no to git. To sobie, to sobie mogę stąd płynąć. Wypłynęłam i zobaczcie, tam jest gdzieś wyspa, ale daleko wypłynęłam. Muszę wrócić, bo znowu zrobi się ciemno. W tym podwodnym świecie wszystko się szybko bardzo zmienia, ale fajnie, bo mogłam poznać inny świat. Ej, co tutaj jest? Ktoś jakieś sidła zapuścił. Musimy uważać, żeby w nic nie wpaść, bo nas rybacy będą chcieli złowić. Naprawdę trzeba mega uważać. Ale fajnie, zobaczcie, jak czadersko sobie płynę. Dzięki, że oglądaliście i poznaliście ze mną ten cały podwodny świat. Była to mega przygoda, ale czas wrócić na ląd, bo w wodzie jest mega niebezpiecznie. No i już jestem, widzowie, także ja zostaję na razie tu. I zobaczymy sobie, co będzie dalej. Subskrybujcie ten kanał, napiszcie, czy wy kiedykolwiek chcieliście być syrenką albo syrenem. No i subskrybujcie kanał, bo odcinki są codziennie na moim kanale PatiX i zapraszam was na moją grupę z Robloxa Team PatiX, pierwsza linijka w opisie. Pa, pa!